Siemano widzowie. Grzesiu tutaj jest.
Cześć wam, widzowie.
Siema.
Tutaj jest Grzesia kolega. Jak masz na, na imię?
Ja też biorę udział w filmikach bez przerwy.
Marek.
Tutaj Grzesiu już 3 lata ma udział w filmikach i żyje sobie jak król.
No, no.
A też był bezdomny.
Też byłem tak, tak jak ty. Dokładnie tak samo.
Ty byłeś gorzej.
On spał pod...
Też koło Kauflanda w Sosnowcu zczaiłem się.
Spał pod tym, pod ławką, wiesz, obsrany.
Na wózkach, zara na wózkach zarabiałem. No. Prze na klatce spałem.
Dzisiaj widzowie jesteśmy w delegacji z Grzesiem.
No, dokładnie.
Marek tutaj nam przyszedł pomóż trochę poukładać kostkę. Chłop energiczny do roboty.
A ludzie mnie zrozumieli.
Chce się robić, czy nie chce się?
C.
Tak? Grzesiu też dzisiaj jakoś tak robi.
No już, bo mi lepiej jest.
Tobie zawsze było lepiej.
Gdzie?
Od trzech lat to słyszę, że ci lepiej.
Nie, już jest lepiej. No, ta, na, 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 na.
A zaraz nogami.
Bo muszę, bo jak mnie bolą, to nie chodzę.
A i tak na co dzień to Marek nie pijesz? Czy pijesz?
Co?
Pijesz tak na co dzień, czy?
Nie.
Jak, jak się przydarzy, nie?
Niedużo.
Tak.
No i normalnie, tak jak ja.
Ale F-16 nie pijesz?
Co?
F-16 nie pijesz?
Piwo wypiłem nieraz.
Bo Grzesiu 40 lat pił.
Tak.
Co?
Mówię, Grzesiu 40 lat pił, to aż mu wyżarło nogi.
No, no widać właśnie.
To tylko F-16.
No, no, mam coś w nogach, wiesz?
Widać właśnie się śmieję z niego.
No niestety. Wszystko. Nic nie zrobię.
A niestety widzowie to jest 500, 500 km od Sosnowca, bo tak to bym miał nowego pana, a tak to za daleko.
Ale widzisz, wyszłem z tego. Ale wyszłem z tego.
Parę odcinków może porobimy, może przyjdzie jutro nam pomóc jeszcze.
Tego chłopak chce przynajmniej zarobić.
Będziesz też tutaj jutro? Bo my tu będziemy przez jakiś tydzień, dwa, to możesz przychodzić, będzie zawsze sobie coś zarabiał.
Ale... A dzisiaj coś dołożysz jeszcze?
Dołożymy, no.
Dobra.
Dołożę ci, no.
Jakbyś zobaczył Grzesia z rok temu, to byś nie poznał.
No, wie jak wyglądałem? Gorzej niż źle. A teraz robię i filmiki nagrywam.
Wie- Wiesz co, nic nie ma.
I powiem ci, ludzi szanuję tych, co mi pomogli. To taka jest prawda.
Ja, te, ja też szanuję tych ludzi, co mi pomagają.
No bo, bo tak trzeba.
Bo też mnie spotkała taka,
A masz jakichś takich, co ci pomagają?
Tak trzeba, wiesz?
spotkała mnie taka sytuacja i też lubię tych ludzi, którzy mnie szanują.
Tak trzeba, wiesz? Tak trzeba, bo nie każdy ci pomoże.
A długo jesteś bezdomny?
Co?
Długo jesteś bezdomny?
Od czerwca tamtego roku.
Ja to zrozumiałem.
Dopiero? To mało. Dajesz sobie radę?
Ale jakoś muszę.
E to ja byłem duży.
W zimę najgorzej chyba, co?
E to ja byłem duży bezdomny.
No, ciężko.
Ja byłem duży bezdomny.
No.
A to co, jakaś ten? Sytuacja z żoną, czy...
Ja jestem kawalerem.
Aha. Bo to zazwyczaj przez ten.
A to jeszcze jesteś kawalerem?
No.
U, to. Nie, ja to byłem żonaty, wiesz. Rozwiodłem się i tyle.
Ja nie chciałem brać ślubu. By, byłem z jedną babą, ale nie chciałem brać ślubu.
Wychowałem dwie córki i chłopaka.
Ale żonę miałeś.
Oczywiście, ja miałem.
Znaczy ten, jakąś dziewczynę...
Kościelny nawet miałem.
Jakąś dziewczynę miałeś w życiu?
Ja, miałem.
A dzieci nie masz?
Nie.
Tak, kijowo, bo teraz może by ci pomogli, jakbyś miał.
Akurat nie, nie mieliśmy dzieci.
Co?
Nie mieliśmy ze sobą dzieci.
To tylko jedną babę miałeś w życiu?
A żeby tylko jedno?
Sama nazwa mówi Marek, to owca szparek, no to.
O, będzie się.
No.
Jak ci się podoba kolega?
Normalnie jak każdy człowiek.
Jak każdy?
No.
Przynajmniej pracowity trochę.
No właśnie, to jest najważniejsze.
Robi więcej niż ty.
Przynajmniej się zarobi. No bo ja jestem na razie to do dupy. Ale jest dobrze.
Dzisiaj, dzisiaj jedziemy z Grzesiem na domek. To się wykąpię w końcu. Trochę czysty się zrobi.
I co, myślisz, ja się nie myję?
Ja zaraz tu pójdę do tego.
Nie.
Kupię ci spodnie jakieś. Takie na przebranie na czysto, bo to będziesz miał do pracy.
No te są do pracy, bo tamte wyrzuciłem. Za bardzo ubrudzone były, nie co będę trzymał. Jak miałem drugie.
Co, zmęczyłeś się?
Nie.
Powolutku, nie rób, nie zapierniczaj tak. Powoli sobie.
Grzesiu już tyle lat w filmikach, że już wie.
Wiem o co chodzi, no.
No.
I ludzie z filmików mi paczki żywnościowe dają, pieniądze, no. Dokładnie.
Chyba, że chcesz zostać bezdomnym w Sosnowcu, to.
No.
A ty ogólnie stąd jesteś? Całe życie, czy jak?
No od czerwca tamtego roku.
Ale s- chodzi mi, że z tego miasta.
Nie, ja tutaj się urodziłem, tu się wychowałem w Radzyniu i stąd pochodzę.
Pomagaj Grzesiu koledze, a nie.
Dychnij sobie.
A Grzesiu ino stoi i nic nie robi.
Ciobej, bo ja od samego
No.
A ty co robisz?
ranca zapierdalam.
Ło, gadasz.
O, i przewracać się.
Idź mu pomóż wkładać.
Przecież rzuciłem mu to.
Widzisz, Marek pracowity, a ty co? W chuja lecisz jak zwykle.
Bo mnie nagrywa.
Jak Zorro. No.
Marka też nagrywa, ma jakoś robi. A?
No właśnie.
No, ja już robię od rana.
Chłopie, ty to weź.
To codziennie tutaj ten przysiadujesz, czy
Ja tak.
Codziennie przychodzę.
No,
masz, jak, ma,
Jutro będziecie chcieli, to też przyjdę wam pomogę, tu nie ma problemu.
masz jakichś stałych tych, co ci tu ktoś zawsze coś da, czy masz tu jakichś stałych ludzi, co zawsze ci coś kupią?
Co? Oj, są niektórzy, niektórzy dadzą, niektórzy nie, to różnie.
No, są pewnie chamy, którzy wyzywają.
Co?
Pewnie masz taki też, że się zdarza, że cię wyzwią.
No, wiadomo, jeden będzie wredny, drugi będzie... Jeden się zlituje, da, a drugi powie ci weź się za robotę i tyle. Różni są ludzie, wiesz jak jest.
Ładnie.
no, dokładnie tak jest.
Do, do mnie też ten. Do mnie też często podchodzą, ale mówią wprost na przykład, że chcą na piwo.
A. No akurat ja wolę chyba
Co jest Grzegorz?
Pracuje się widzowie od rana.
To ty pracujesz chyba.
Jeździ się i pracuje.
Chyba w ciula robisz.
No to czemu mnie widzowie mają zaufanie do mnie? Bo mi wierzą. Bo wierzą jaki byłem, a jaki jestem teraz. No. Nie poszłem tak jak tamci widocy. No niestety, jeszcze żyję. Na szczęście.
Co?
Sosnowca jesteście?
Tak.
Kiedyś byłem w Busku Zdroju.
W Busku Zdroju?
Sosnowiec Katowice, no.
W Busku Zdrój?
Tam mam kolegę, zaprosił mnie do siebie w górach Świętokrzyskich był.
No, to tak.
I Czemu tam nie zostałeś?
Co?
Czemu tam nie zostałeś?
Znaczy on mnie zaprosił, tylko na ten, był okres zimowy, zima była, śnieg, ten, myśmy po górach łazili. No tak mnie zaprosił.
No, Maciek za...
Grzesiu, pokaż widzom jak ściągasz kostkę.
Maciek zabija.
Co?
Co?
Maciek zabija.
Pokaż jak ściągasz kostkę widzom.
Eee, kijowo się ściąga.
No pokaż.
Eee.
No pokaż jak ściągasz.
Eee.
Widzisz, Marek, Markowi nie trzeba mówić, a już idzie i ściąga.
Bo ja już to przy tym porobiłem.
No.
No.
Ty robiłeś.
A ja, przy układaniu, przy układaniu kostce i przy cięciu, tak.
Chyba w ciula. Widzowie, ostatnio Robert nagrywał odcinek z Grzesiem i niby, że ja go tam coś ten, ale to było wszystko dla żartów to jest.
Tak ciąłem.
Grzesiu wie, że sobie żartujemy. To tamto.
Na, na tyle was znam.
Że- I to nie ma takiego już takiego, wiecie widzowie, żebym ja się do niego czepiał czy coś. Po prostu on jak nie jest wkurzony, to nie jest normalny.
Robotny chłopak.
<laughs> Patrzcie widzowie, jak Marek zapieprza.
Robotny chłopak.
No robotny, a ty nie.
Bo ja w tej kostce już tyle się narobiłem, że mam kogoś na kostce też.
No, ty żeś wszędzie robił. I Grzesiu no patrzy i stoi. <laughs> Oj, panie Gregory, ty to się nigdy nie zmienisz.